Więc witajcie, witajcie, to tortoise kropka p l i witam was ponownie. Obcy kontra Predator dwa. Więc udało nam się przejść przez bardzo przydatnych przyjaciół żołnierzy, którzy poza tym, poza jednym plusem, że upuszczali amunicję, to po prostu ciągle umierali. Nie mogli zabić nawet jednego obcego. A nie, przepraszam, chyba zabili jednego. Nie, jednak nie zabili obcego. Więc wszystko zależy teraz praktycznie ode mnie. I wow, nóż po raz pierwszy się przydaje. U, apteczka. What the fuck was that? Coś mnie ominęło? Znajdź mini działko i zabij predatorianów. Okej, czemu nie? Czekajcie chwilę, telefon dzwoni. Okej, I'm back, przepraszam, telefon dzwonił, a głupio byłoby nie odbierać. Okej, więc wracam do gry. Dubi, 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 du. Wow, czy to są żołnierze i oni żyją dłużej niż pięć sekund? Wow, szalejemy!
Are we gonna get out of here, sir?
Czy wydostaniemy się stąd, to się, że wydostaniemy się.
They're still coming. They're still coming. They're still coming.
Nauczycie tylko jednego zdania.
Are we gonna get out of here, sir?
Oh my god, przestańcie mówić to samo i chodźcie mi pomóc. Idziecie ze mną? Let's go team! Let's go, albo zostańcie na zewnątrz i pewnie umrzecie.
If you override the security system, I can contact your ship.
No tak, czyli muszę wszystko robić sam. Czy przypadkiem żołnierze powinni się trzymać razem? Co to jest za tej cholery? Mój Boże, co to było? O nie. To brzmi, jakby było na górze, czyli ci dwaj... No tak, ci dwaj zginęli pewnie już.
Harrison, the signal's fluctuating. Find the comm center and get it online.
Kocham Smart Guna. Jest to jest coś w tym działku, że po prostu jest świetne. To nie trzeba celować, <laughs> haha. Dobra, czyli muszę coś odpalić. Oh my god, czy to jest mini, mini działko jest dobre do niszczenia ciężko opancerzonych celów. Nie podoba mi się to. To znaczy, że będę musiał niedługo walczyć z jakimiś ciężkimi celami. Okej, to jest na dziewiątce, tak? Tak. Wow. To działko strzela totalnie przeciwpancernymi tymi. Przeciwpancernymi pociskami.
I'm contacting the Verloc now.
Teraz kontaktuj się z Verlockiem, czy co to tam masz.
There's a dropship inbound from the Verloc. E T A fifteen minutes. Make sure that landing bay is clear of xenomorphs.
Okej, czyli muszę zniszczyć kosmitów z doku, bo no to tu jest statek, który mnie stąd zabierze. Skąd?
Giń! Czy to był ten opancerzony ksenomorf? Chyba tak. Patrzyłem, czy działa działko. Czas na chyba przełączyć się na Smart Guna, bitches! Fuck, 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 fuck. Wow, dziura. Mogę chyba tędy doskoczyć. No proszę bardzo. Teraz chyba mogę przedostać się łatwiej na lądowisko. Na lądowisko? Nie, tędy się nie szło na lądowisko. Przepraszam. Lądowisko szło się jakoś tędy. Goddammit, ale mi się myli wszystko. O, o. Cholera, nie jestem pewien, skąd oni przyjdą. <laughs> Wy tępi kosmici. Uuu, słyszę statek! Oje! W końcu! O, o. Leżeć mi tu! Możecie lądować chyba. Lądujcie w końcu, goddammit! O, o. Nie wiem, czy mnie słychać, ale idą obcy. Goddammit, otwórzcie platformę! Wywieźcie mnie stąd! Uff, uff, w końcu udało mi się uciec? Zbawca? O, to jeszcze nie koniec, więc... Szczerze nie jestem pewien.
I got a signal, Frosty, but it's weak.
Tomiko!
I've done a little research. I'll feed you the coordinates of a viable entry site. It's your best bet for finding your team.
Mother says the schematics show an emergency landing bay near the pods. Can you get there?
I'm still uploading. Get your team, then get me.
I'm coming back for you, Tomiko.
You'd better. You should have a visual in a few minutes.
You've got an escape plan, right?
Yeah, down the main lift, across the canyon floor, through a gate, and up an elevator to the auxiliary landing bay. I can get there in ten minutes.
Ten minutes?
Easy. Once you start down, I'm taking her up to a safe altitude. I'll be circling above and come back for you when you make it topside.
Again. Tomoko's going to feed you information as long as the signal holds.
O, Exoskafander to mobilna platforma bojowa dobra do walki na niewielkie odległości. Eksponował posiada laser i miotacz ognia, a także wyrzutnie rakietowe mini działko. Może wybrać broń przy pomocy klawiszy następnej broni. Z, domyślnie Z i poprzednia broni Q. Najwyższy jeden. Więc mamy wyrzutnie rakiet, mamy nic. Aha, czyli to jest mini działko z bazuką, a to jest miotacz ognia. Okej, czyli mam exoskafander. Uhu, je! Obcy, teraz dostaniecie takie lanie. Hmm, to wygląda ładno. No, czy ten exoskafander się męczy? Jakby tak powiedzieć. Mam tu jakąś latarkę czy coś? Czy tam noktowizor? A stały noktowizor? No, oczywiście, że nie. Coś, coś mi się wydaje, że będę tego żałował, ale... To zepsute działko. Haha! Już mi się podoba. Tylko mam nadzieję, że będę... Wow, mam amunicję. Nieładnie. W nowoczesnych grach by nie było amunicji. Byłoby po prostu nieskończoność i szczerze mówiąc byłoby łatwiej, zabawniej, ale jednak... Okej, mogę jakoś bić czy coś? Więc exoskafander został niby stworzony coś na bliższe odległości, więc... Okej. Okay. To coś się jakoś odpala, czy mam skakać, robić cokolwiek, nie mam pojęcia. A, okej, dobra, to jest jakieś zasilanie. Powinno odpalić windę, dzięki której będę mógł zjechać na dół i prawdopodobnie umrzeć. Znaczy, uratować przyjaciół. Zresztą, co oni tu robią?
This is an old survey site. They abandoned it after the P O C went down. These ruins are ancient, tens of thousands of years old. They're powered by geothermal energy using incredibly sophisticated reactors. We haven't even begun to understand this technology. We know for sure that the bugs aren't indigenous to this planet, so whoever lived here must have been breeding them. Guess they ran into complications.
Jak można hodować ksenomorfy? Wiadomo, że będą musiały się, jakby to powiedzieć, żywić na kimś. Albo rozmnażać na kimś, no bo w końcu to są pasożyty, czy coś takiego, dobrze pamiętam.
Let's fucking do it. Chodźcie, facehugger! A, dym! Oni strzelają do mnie! Odczep się! O, biała krew. Hej, to są te. To nie są roboty, to były... Jak on się do cholery nazywa? Czemu strzelaliście do mnie? Czemu oni strzelali do mnie? Myśleli, że jestem jakimś wielkim obcym czy coś? No świetnie, nawet ludzie są już teraz po przeciwnej stronie. Jej, ja. Dobra, znajdź swoją drużynę. Serio? Nawet ludzie teraz do mnie strzelają. Wow. I są nawet te... Jak one się do cholery nazywały? To nie były roboty, tylko sztuczni ludzie. God damn it, zapomniałem. Może jestem, jakby to powiedzieć, w cholera wszystko odpornym kombinezonie, ale to nie znaczy, że oni nie mogą mnie nadal, jakby to powiedzieć, uszkodzić. Stąd one są zrobione z kwasu.
That portal is steam-powered. The turbines must be clogged. Follow the pipes and clear out whatever's obstructing the steam.
Kaboom! Tutaj co? Zniszcz kosmitów i zrestartuj techno... konstrukcję. Co? Kobieto, mów po polsku. Zniszcz kosmitów i zrestartuj technologię pilota? Ale coś kosmici tu są, tylko że jakoś mnie nie atakują. No to pewien, mam coś zrobić tutaj? Dobra, kit z tym, idziemy dalej. Mam nadzieję, że po drodze będzie jakaś amunicja czy coś. No, co znowu? Okej, zobaczmy, co jest tutaj. Poza przyjaciółmi. Smacznego. Mam siedemdziesiąt osiem rakiet, wow. Nawet dużo. Wow, coś wszedłem?
Znowu to coś, wow. Kaboom! Cluster fuck. Dobra, pewnie muszę coś rozpierniczyć tutaj, więc sprawdźmy. Wow, ale spróbowałem. Co, żeby nie spać, bo tak się patrzy na to.
That should do it.
Wow. Wow, wow, wow. God damn. Okej, to jeden reaktor chyba uratowany. Dobra, więc. Czas, już wiem, co trzeba zrobić, więc czas odpalić drugi. O, serio, wam się to nie nudzi. Wam się serio to nie nudzi. Mogę bić czymś? X. Nie, X przełącza pomiędzy brońmi. Z. Robi to samo. Dobra, witajcie, obcy. Au, au. O, no i tyle z twojej główki. Dziękujemy za korzystanie z usług tortoise kropka p l w rozpierniczaniu jakiejkolwiek części ciała. No dobra, więc zepsujmy coś jeszcze. Przepraszam, nie zepsujmy, naprawmy. Te rakiety chociaż coś niszczyły, goddammit. Po co rzucam na tę amunicję? Goddammit, rakiety trafcie, błagam. Niech się takie nie trafia. Jak to przeszło?
That's it.
Oh yeah. Okej. Odpaliliśmy drugi reaktor. Uuu. To to jest Predatorian. Czy to jest Predator połączony z obcym jakimś cudem, nie wiem. Co to za dźwięk? A wam się to po prostu nigdy nie nudzi, prawda? No, no, brzmi na to, że reaktory działają. Coś, co lubicie, bitches!
Wiem, jak lubicie ogień. <laughs> Jestem evil. O, cholera, jasna, to coś nie działa. Jak ja mam z tego skorzystać, że tak powiem? Jestem nie w temacie. To nie działa. Mogę skorzystać z tej amunicji? Nie, nie mogę. A, to była ta moja winda, okej. To wiele wyjaśnia.
Should be just ahead now. You're close. Great. Now what? Harrison? Signal's cutting out. I'm having trouble on my end.
Wow, hello. Dzisiaj umieranie gratis. No, po prostu umrzyjcie, co? Błagam, zróbcie to dla mnie. O, nie mam główki, whoopsie. God damn it, poddajcie się po prostu. Niedługo wyjdzie mi amunicja. A tego bym bardzo nie chciał. Po prostu przez to przebiegnijmy! No, niedobrze, a no. Okej, więc gdzieś spadłem.
You hear that? That's an exosuit. Frosty? Is that you?
Tak, to ja.
Frosty, watch out. Something big is coming your way.
Coś wielkiego jest przede mną?
We're in a bit of a tight spot. They're still coming.
Nie! <laughs> Czemu to umarło? I nie mam innej broni, mam tylko pistolet i przeklęty nóż. Nóż. Dzięki, gro. Nie mam ani smart guna, ani pulse rifle, nie mam nic. Okej, to tutaj oni chyba byli. Co za dziwny dźwięk. Jakaś muzyczka w tle?
Pull out!
To są ludzie, oh my fucking god.
Ja mam to pokonać! Fucking shit! O, o, o. Dajcie mi to. Oh yeah, bitches! Ała. A, okej. Okej, wow, okej. To mnie się cofnąłem w czasie, tak jakby. Okej, więc muszę pamiętać, żeby trochę ostrożniej z tym strzelać. Tak troszkę ostrożniej. Okej. Dobra, ale minął mój czas nagrywania. Więc na tą ostatnią chyba bitwę, nie wiem co to będzie, na walkę z tym bossem będę musiał poświęcić kolejny odcinek, więc komentujcie, subskrybujcie i tortoise kropka p l, tortoise kropka p l <laughs> oczekujcie, o mój Boże, własny nick nie mogę wymówić. Bo w następnym odcinku będziemy walczyć z tym bossem. Więc na razie.